Straszne to dla mnie strapienie. Trzej królowie już wyruszyli, lecz czy już się pokłonili? Czy dotarli już do żłóbka? Muszę działać, noc jest krótka.
Świeci gwiazda betlejemska, ludziom radość, piekłu klęska. Wszyscy dziś na świecie radzi, niech trzech króli blask prowadzi.
Nie mogłem w tym nic przeszkodzić. Dziecię miało się narodzić i tak się niestety stało. Ale wymyśliłem rzecz wspaniałą. Kiedy gwiazdy blask zagaśnie, mędrcy zgubią drogę. Właśnie, lecę zatem, czasu szkoda. Niech się im poplącze droga.
Dobra droga, światło mocne, dzisiaj w drodze ja nie spocznę.
Prawdę mówisz, Bóg jest z nami, prowadzi nas dolinami i ścieżkami skalistymi do malutkiej swej dzieciny.
Kres wędrówki naszej bliski, czuję, żeśmy prawie przyszli.
Ja wam wszystkim już pokażę, światła gwiazda wam nie wskaże. Ja czarami mymi sprawię, że gwiazdeczki was pozbawię.
O mój Boże, co się dzieje?
Czuję, że tu zło szaleje.
Jak znajdziemy teraz drogę?
Ja wam w tym nie dopomogę.
Zaśpiewajmy zatem razem, może pieśń nam drogę wskaże.
Ktoś w ciemności nas usłyszy, w drodze nam potowarzyszy.
Ciemno, cicho tak się stało, czy coś złego się nie działo? Gdyśmy siedząc tu w radości zapomnieli o czujności? Boże, gwiazda już nie świeci, trzej królowie wśród zamieci, zgubią drogę, jestem pewien, co poradzić, sam już nie wiem. Bądź pochwalon w imię Boże, czy pastuszek dopomoże?
Jeśli mogę, wnet to zrobię, lecz aniele jam ubogi, czym ci może pomóc biedak?
Ciemna droga, iść się nie da, a trzej mędrcy tam ze wschodu idą do biednego żłobu, dzieciąteczku złożyć dary, ale diabeł nie do wiary zgasił gwiazdę betlejemską, drogi nie odnajdą prędko.
Znam ja każdy tu kamyczek, wszystko widzę, wszystko słyszę, bo owieczek mych strzec muszę, wskazać królom drogę muszę.
I ja z tobą, bracie miły, lecz by owce się zgubiły, też niewiele nam brakuje, może jeden niech pilnuje.
Ja chcę z bliska ujrzeć króle, nie widziałem ich w ogóle, chyba tylko na obrazku.
Psst, nie trzeba robić wrzasku, ja wam będę strzec owieczek, nie zabłądzą nigdzie w lesie.
Jestem trochę przerażony, wszak to dla nas obce strony.
Jeszcze zbójcy nas tu znajdą, wszystkie cenne dary znajdą.
Słychać kroki, ktoś tu idzie, ratuj Boże nas w tej bidzie.
Widzę tutaj obce pany.
Czy to oni? Zaglądamy, obce twarze, obce stroje.
Ja się chyba trochę boję. Trzeba było zostać w domu. Hej, królowie!
Trzeba wam pomóc?
Czyżby pomoc się zbliżała?
Oczom swoim nie dowierzam.
To obdarte jakieś dzieci.
Ładnym ty przykładem świecisz. Tam w żłobku leży pan nad panami, a kożuszek uber- oberwany u pastuszka ci przeszkadza?
Wstydzę się, jakem Baltazar.
Przybyliśmy wam z pomocą, byście nie błądzili nocą, do dzieciątka wnet trafili i drogi nie pogubili.
Potem pójdziem owce ganiać, nie będziemy wam przeszkadzać.
W stajni Bóg nam się narodził, do biedaków on przychodzi.
Zatem chodźcie chłopcy z nami, złożym ukłon z pasterzami.
Pastuszkowie ich prowadzą, dzielnie sobie malcy radzą. Owcę uśpię na polanie, nic im złego się nie stanie. Sam polecę pod niebiosa i czartowi utrę nosa.
Ale ciemno, głucho wszędzie, nic dobrego dziś nie będzie. Wilki zjedzą królów w lesie, ach, jak ja się bardzo cieszę.
Czary silne i złowrogie, ale ja się ich nie boję. Mrok rozpędzam, czary prysły, niechaj świeci blask świetlisty.
Betlejemska, zaświeć na niebie mym, tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Co za łuna mnie oślepia, muszę prędko stąd uciekać.
Idź precz, czarcie ty złośliwy, dzisiaj cały świat szczęśliwy. W dzień Bożego Narodzenia już anielskie słychać pienia.
Narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod borem woły.